Hej, witajcie w dzisiejszym filmiczku, a dzisiaj będzie open box paczki z The Pig, którą zamówiłam specjalnie jako do nowej klatki, a klatka jutro, więc jutro będzie też odcinek oczywiście. Okej, więc tutaj prezentuje się, więc tak średnio to zapakowali, tak szczerze, trudno mi to pokazać, ale jest git, jest git, w ogóle jakie to mokre XD. Dobra, jest gites, więc tak wygląda to legowisko, bardzo ładne, bardzo ładnie wykonane, takie milusie, bardzo fajne, polecam. A drugą rzecz, którą zamówiłam, jest to taki hamak narożny, w ogóle wow, on mi się wydaje w ogóle tam na obrazku taki mały. No ale tutaj mamy taki, tak mi się podoba mega. No, a jutro, no i taki w sumie mini, to jest taki mini filmik w sumie, tutaj moje świnie. No a jutro open box paczki z klatką, więc pa pa!